Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie w drugim odcinku L S D w tym sezonie. Jak widzicie, sytuacja jest bardzo poważna. Y, jesteśmy wszyscy w maskach, bo miało być fajnie, miało być kompletnie, kompletna Ekstraliga już od samego początku. No ale ten nieszczęsny COVID nam wszystko pokrzyżował. Czołóweczka, jedziemy, pogadamy, hej. Słowo się rzekło, yy, witamy w drugim odcinku. Zanim pozbędziemy się tych trochę masek, bo my jednak dystans w sieci utrzymujemy, przedstawimy naszych wspaniałych gości, którzy też się przygotowali. Mateusz Dziopa, Canal Plus Platforma i N-Sport Plus. Nie wiem, czy to szczegółowo, czy dobrze powiedziałem. Witaj, Mateusz.
Mniej więcej się zgadza, witam serdecznie.
I Tomasz Kania, y, żużlowy fliran-, fli-, freelancer, y, ambasador P G E Ekstraligi, jak widać też dobrze przygotowany na pandemię i na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Zgadza się, freelancer, trudne słowo, jestem przygotowany na tyle, na ile pięć minut przygotowań mi pozwoliło.
No dobrze, jako że robi się nam strasznie gorąco w tych, w tych, w tych maseczkach, to szybka zmiana scenerii i wracamy do Was. W momencie, kiedy nagrywamy, gruchnęła do nas wiadomość kolejna o kolejnym przypadku mm, zakażenia koronawirusem. Odpadł nam już wcześniej mecz w Grudziądzu, gdzie miał, gdzie miała jechać Sparta Wrocław, a w późnym wieczorem wtorkowym dowiedzieliśmy się o drugim przypadku koronawirusa w, w Lublinie. Grigori Łaguta zaraz po Jarku Hampelu. I co wy o tym wszystkim myślicie? To jest domino, jak użył sformułowania na Twitterze twój szef Mateusz, Marcin Majewski. Szykujemy się na to, że ten, ten, ten sezon będzie bardzo ciężki od samego początku do samego końca, czy jednak jakaś nadzieja się tli w tym covidowym świecie? Długi wstęp zrobiłem.
Długi wstęp zrobiłeś, ale y, pamiętam początek pytania, więc jest dobrze. Y, jeśli chodzi o, y, o to, czy to będzie trudny sezon, początek będzie trudny, bo no, mamy ten okres przejściowy, tak? Z zimy na lato. Jednego, w jednym tygodniu mamy minus dwa, w następnym mamy plus piętnaście, więc no, organizmy mogą oszaleć.
I, no i ten wysyp pozytywnych testów pewnie, pewnie nastanie. Teraz tydzień przed rozgrywkami wielkie testowanie. W czwartek bodajże czekają zawodników kolejne testy i zobaczymy, kto zdąży, kto nie zdąży. Część zawodników wiemy, którzy zachorowali już wcześniej, wyrobią się na pierwszą kolejkę, część nie. Przepisy, które zostały przygotowane z okazji kowida, może niefortunnie to zabrzmi, ale no mówię jasno, tak? Jeśli dwóch zawodników ma COVID, nie może jechać, przepraszamy, sorry, trzeba przełożyć ten mecz. Na szczęście w tym roku mamy komfort, bo przypomnę, że w zeszłym ruszał sezon zdecydowanie później, a i tak udało się go objechać. W tym roku jest o tyle dobrze, że mamy więcej terminów, jest gdzie przekładać te mecze, więc myślę, że też takiego problemu no tak dużego nie będzie. W zeszłym tygo- w zeszłym roku pamiętamy, jak było, były mecze w środku tygodnia, człowiek mógł się pogubić, kiedy kto jedzie, jaka kolejka. W tym roku wydaje mi się, że tego nie będzie, chociaż no, pozytywnych przypadków, zwłaszcza na początku, może być sporo. Potem zobaczymy, ale jestem dobrej myśli, no bo latem zwykle no, ta liczba zachorowań jest o wiele, wiele niższa.
Mhm. No właśnie, to, to miałem, Tomek, ciebie zapytać, bo, bo, bo liczymy właśnie na to, że, że, że ten, ten okres wylęgania się tej, tej trzeciej fali, która się skończyć się ten okres nie chce, no skończy się gdzieś w maju, to tak najpóźniej, nie?
No, miejmy na to nadzieję. Na razie to tak trochę wygląda jak, jak, jak w tych memach, że niby człowiek wiedział, a jednak się łudził, nie? Więc, więc no tutaj, tutaj złudzenia za bardzo nie ma, nie, nie ma się czym łudzić, ale faktycznie no, może, może być tak i oby tak było, że im cieplej będzie na zewnątrz, tym, tym mniej to będzie wszystko groźne i jakoś ten sezon uda się odjechać, skoro udało się odjechać poprzedni, gdzie też łatwo nie było i tak jak Mateusz wspomniał, zaczęło się później, a tu jednak zaczynamy już samym początkiem kwietnia, no to, no to gdzieś te terminy rezerwowe jeszcze są i jeszcze można będzie to poupychać, więc jeżeli to połączyć wszystko jeszcze ze wzrostem temperatur i, no i innymi rzeczami, już właśnie tymi typowo medycznymi, czyli szczepieniami i tak dalej i, i obostrzeniami, nazwijmy to, no to, no to miejmy nadzieję, że gdzieś ta sytuacja się, się unormuje i takich sytuacji jak w Lublinie i Grudziądzu no będzie, będzie no jak najmniej, oby tak było.
Mhm. No właśnie i tutaj y, sezon w zasadzie już telewizyjny się rozpoczął na, na tej żużlowej naszej arenie, no bo y, telewizja, Mateusz i dzięki, już rozpoczęła magazyny i w tym oto magazynie Krzysztof Cegielski, trochę, trochę teoria spiskowa, ale jednak trochę zaniepokoił część, część nas obserwatorów, dziennikarzy czy kibiców tym, że możliwe będą kombinacje. Jak wy w ogóle do tego podchodzicie? Uważacie, że to jest możliwe, że to się może zadziać, a może już się dzieje? Czy niekoniecznie? Czy nikt się na to nie odważy, bo to by było strasznie grubymi nićmi szyte?
Kurczę, wiesz co, zastanawiałem się dzisiaj nad tym.
No bo to, bo to jest super zagadnienie po prostu, no wiesz, lądowanie na Księżycu, że spisek i, i, i płaska ziemia, nie?
There is so much evidence proving that the moon isn't even real. Wake up, sheeple!
Trochę. A może...
To jest super zagadnienie, ale wychodzę z założenia, że gdyby kombinacji nie było w poprzednich latach, to nie byłoby teorii spiskowych w tym roku, tak? To wszystko, każda rzecz jest konsekwencją innej i, i dlatego tak się dzieje. Ja nie odważę się powiedzieć, czy tak będzie, czy tak nie będzie. Myślę, że Krzysztof Cegielski siedzi o wiele dłużej w środowisku, zna tych ludzi lepiej niż ja, więc no może wie też lepiej, do, do czego są, do czego są zdolni. Nie mam pojęcia. Ja nie chcę tutaj stawać po, po żadnej ze stron. Mam nadzieję, że będzie czysto, mam nadzieję, że będzie ciekawie.
No, Tomasz, widzieliśmy już ucieczki z meczu, widzieliśmy różne yy, kombinacje z zegarkiem, pięć minut spóźnienia Grega Hancocka i afera z tego.
No ale na, z, z drugiej strony ja sobie nie wyobrażam, żeby, no może trochę górnolotne słowa, ale żeby ktoś miał igrać czyimś zdrowiem i życiem, no bo to jest jednak mechanizm takich naczyń połączonych, no to, że teoretycznie jeden pan prezes ukryje fakt choroby, to ryzykuje tym, że może się zarazić on, od niego może się zarazić ktoś z jego rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w końcu on sam może wyjść na tym jak Zabłocki na mydle, także no za żużlem ciągną się różne smrodki i jakieś niejasne sytuacje, no ale czy ktoś by się posuwał do takich jakichś machlojków, no to, to gdyby się do tego posunął, to nie chcę wiedzieć, kim by był.
Mm, mm. Ciekawe, jaki by był. To, to interesujące, interesujące.
No debilem by był, no.
<laughs> Dobrze, że to nie o panu prezydencie program, bo byś był ścigany potem. Mimo wszystko wracamy trochę do sportu, bo jednak ta liga z problemami, ale jednak ruszy. Zakładając, że pierwsze mecze P G Ekstraligi w tym sezonie, o eWinner y, pierwszej lidze jeszcze porozmawiamy za chwilkę, mm, ruszy, pokaże je telewizja N-Sport. Załóżmy, że to będzie niedziela i co? Jakie przewidywania macie co do tych meczów? Mateusz najpierw, bo on to będzie siedział bardzo blisko tematu.
No będę siedział bardzo blisko tematu. <laughs> Nie da się ukryć, nawet kilkaset metrów może. No nie, przesadzam, kilkadziesiąt. Nie no, szczerze powiedziawszy, ja tak zacieram ręce, znaczy zacieram ręce na oba spotkania oczywiście, no bo kiedy spojrzysz na, na ten zestaw niedzielny, Toruń kontra Zielona Góra to zawsze był mecz z podtekstami i tutaj no, nie trzeba e, przeszukiwać wielu kart historii, żeby ich się dopatrzeć. Toruń wraca, a Falubaz, no właśnie, gdzie jest Falubaz? Nie mam pojęcia teraz, jeśli chodzi o, gdybyśmy mieli sobie rozpisać jakąś siłę.
Tym, ba- tym bardziej, że tak, tym bardziej, że jesteśmy po dwóch Przepraszam, po sparingu z Unią Leszno teraz i, i wiemy, że, no, że Leszno jest albo bardzo mocna, a, a, a w Zielonej Górze Dudek sobie dobrze radzi. O.
Rafał, ja do tych sparingów też ostrożnie podchodzę, bo to jest albo sprawdzanie sprzętu w niektórych przypadkach, albo jeszcze jakieś przymiarki. To, to nie jest dla mnie miarodajne. Miarodajna jest pierwsza kolejka, po której coś będziemy wiedzieli, bo to będzie jazda na sto procent.
Mhm.
Jednak, a do sparingów się podchodzi, żeby się nie połamać. Pozdrawiamy tutaj zawodnika Tondera, mamy nadzieję, że szybko wróci do zdrowia. I, i no wracając właśnie, Toruń i Zielona Góra to są te trzy, dwie z tych trzech ekip, które <laughs> będą walczyły o pozostanie w Ekstralidze. Ja tu nie mam co do tego wątpliwości, więc już ten mecz na starcie będzie bardzo ważny dla końcowego układu tabeli. No a drugi mecz no to drużyny, które będą walczyły o medale w mojej ocenie, no bo jednak pięć ekip bijących się o play-offy to będzie co podziwiać. Leszno z Gorzowem, czy to będzie wielki rewanż za finał? Śmiem wątpić, ale widowisko szykuje się zacne.
Mhm. Tym bardziej, że będę się upierał, że jednak, okej, to nie był sparring. W kryterium asów Artek Zmarzlik swoje pokazał. Tomek, przewidywania. Toruń y, na razie bez braci Holderów tam w tych sparingach, więc
Jak tak patrzę na te dwa niedzielne mecze, to, to, to pierwsze skojarzenie, że jednak dla gospodarzy. Nie wiem dlaczego. Znaczy Leszno, Leszno, Leszno to akurat tam nikogo nie dziwi, że ono sobie poradzi i, i jestem niemal pewien, że, że sobie poradzi. Ale jak tak popatrzyłem na, na Toruń z Zieloną i na te... Z czego się śmiejesz?
<laughs> zaśmiałem się, bo ty, Leszno, lubisz komentować dosadnie.
Co ja ci poradzę? Ja, ja już się wyleczyłem z komentowania Leszna, ja już o Lesznie nic nie będę pisał, nie chcę ryzykować. Przeczucie, że, że, że to jednak będzie Toruń, niby, niby dzisiaj, dzisiaj mówimy o wtorkowym sparingu. Zielona się starała stawiać Lesznu na swoim torze, ale mimo to sobie, sobie, sobie nie poradzili, a no i tak jak mówił Mateusz, no to raczej będą gdzieś drużyny, dla których w perspektywie sezonu no to każdy punkt będzie, będzie ważny, bo raczej do potentatów należeć nie będą, więc ja stawiam na gospodarzy.
Mhm.
Ja tylko dodam jeszcze a propos tego dziś sparingu wtorkowego, bo to, że obawiam się o jakość widowisk, w sensie jeśli tor będzie w Zielonej Górze taki sam jak dziś na każdym spotkaniu, w co wątpię, no bo jednak przygotowanie toru w sparingu, a na ligę to są dwie różne rzeczy, no to mijanek może być niewiele, no bo dzisiaj w Zielonej Górze decydował głównie start.
Mhm. Yy, chłopaki, ale jest teraz temat taki, mm, pewnie już w kółko to omawialiście nieraz i w redakcji też, Mateusz, u ciebie. Mm, Jak duże znaczenie będzie miał dla w ogóle batalii tych, tych pojedynczych spotkań w P G E Ekstralidze i w ogóle w tym sezonie ten zawodnik U dwadzieścia cztery? Czy to, to będzie miało jakieś, jakieś kolosalne znaczenie, czy po prostu będziemy to traktować jak każdego innego zawodnika, będzie słabiej, no to się zamieni.
Wiesz co, ja się zastanawiam, czy to, znaczy, to wszystko <laughs> zależy od tego, jak zestawić, tak naprawdę, że możemy zestawiać składy jeden do jeden, możemy zawodników U dwadzieścia cztery do jednego worka wrzucić i wiadomo, że Lambert, Birkemose czy Lizzi będą tymi najlepszymi. Myślę, że ta, tego się należy.
A kto wygrał polowanie według ciebie?
Ale ha, teraz, teraz pytanie, o co pytasz? Czy ty pytasz o zawodnika, który dowiezie najwięcej punktów, czy takiego, który ekonomicznie był najlepszą opcją?
Haha, myślę, że y, optymalny jakiś wariant taki.
Punktowo myślę, że pan Lambert to jest naprawdę znakomity strzał Torunia. Y, oczywiście utrzymanie Liceja przez, y, przez Leszno to jest y, też bardzo duży, bardzo ważna kwestia to była i myślę, że tutaj będą, jeśli chodzi o zawodnika U dwadzieścia cztery, silni.
Mhm.
Zastanawiam się nad wspomnianym już przeze mnie Birkemosem, bo to, to człowiek, który ma papiery na to, żeby być objawieniem. Jak wyjdzie, to dopiero oczywiście zobaczymy. No i tak wokół tych trzech nazwisk moje myśli krążą. Jest jeszcze oczywiście Kubera, ale jak wiemy, on sezonu od początku nie zacznie. Zresztą no, zobaczymy, ile meczów objedzie, bo zaraz się okaże, że te przełożone spotkania na późniejszy termin będzie mógł objechać i, i summa summarum objedzie tych czternaście spotkań, a nie tych kilka kolejek mniej, więc no, kwestia U dwadzieścia cztery myślę, że jednak największy miała wpływ na politykę transferową w zeszłym roku, przez co wielu zawodników z zagranicy spadło do pierwszej ligi. No a czy będzie to miało bezpośrednie przełożenie na wyniki, no to tak jak już powiedziałem, zależy od koncepcji budowania składu, od pomysłu szkoleniowca, bo jeśli ktoś ma słabsze U dwadzieścia cztery, to weźmie lepszych seniorów, jeśli ktoś ma słabszych seniorów, to weźmie lepszych zawodnika U dwadzieścia cztery i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Proszę Państwa, analizy Mateusza Dziopy, redaktora y, poważnego, już tak trzeba powiedzieć. To są naprawdę miłe dla ucha. To masz, to masz, to masz, to masz. Y, to może o niższych ligach, bo na przykład U dwadzieścia cztery to w dużej mierze, tak Patryk Rolnicki na przykład powiedział, że to jest jakiś tam przyczynek, chociaż też zaznaczył, że to nie jest jakby za darmo oddan-, dane jemu, no ale no szansa no jednak mimo wszystko przedłużenia kariery tym, tym, tym zawodnikom młodszym, żeby to nie kończyć zaraz po, Po wieku juniora albo zaraz po rok po wieku juniora.
W Ekstralidze mam takie wrażenie, że to będzie takie trochę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Połowa drużyn będzie miała taką fajną pociechę z tych zawodników, bo, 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 bo faktycznie mieć u siebie czy to Smyka, czy, czy Kuberę, czy Jaimona, no to, no to fajnie i można liczyć na to, że oni te, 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 te punkty dowiozą. Reszta, no to tak, no dobra, no trzeba, no to kogoś wzięliśmy, ale czy, czy, czy my z tego będziemy mieli jakiś wymierny punktowy efekt, no to na dwoje babka wróżyła.
Takie piąte koło uwozu.
A, a w niższych nie, nie, że piąte koło uwozu, ale znaczy to jest, to, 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 to jest reakcja na, na przepis, nie? Czy, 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 czy ci zawodnicy by się znaleźli w składzie, gdyby, gdyby nie ten przepis? No, śmiem wątpić. Ale, ale no, nie myślę, żeby, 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 żeby to było takie piąte koło uwozu. To po prostu taki przepis, no okej, trzeba się do tego dostosować i, i, i się dostosować, i się drużyny dostosowują. A, a, a w niższych ligach, no to, no to tak jak mówisz, no dla, nie, dla niektórych to jest szansa, a może jeszcze odpali, a może jeszcze się pokaże, a może, się, może będzie miał okazję od, o, odjechać parę spotkań, parę, parę kółek i pokazać coś, coś dobrego i sobie zapewnić kontrakt, czy to w tej drużynie na przyszły sezon, czy może gdzieś u kogoś sąsiada z zamiedzy, a może w lidze wyżej, więc ale szczerze ci powiem, że gdybyś teraz mnie zapytał, wymień mi wszystkich U dwadzieścia cztery z pierwszej ligi, ja bym się ich nie wymienił.
Tak, tak opłotkami, boczkiem, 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 trochę, trochę do tej pierwszej ligi mm, zaglądniemy teraz na chwileczkę, bo ona nam tak naprawdę zainauguruje ten ligowy sezon. I znowu super sprawa, bo nam telewizja pokaże no wszystko, aż do, chciałbym powiedzieć, pożygu, ale nie powiem, ale powiedziałem, więc Mateusz, dziękujemy. Proszę tam przekazać panu dyrektorowi, temu tam Francuzowi, to tak fajnie zawsze na gali gada.
Ale jego już nie ma.
Jego już nie ma. O kurczę. No to, ale i tak mu podziękujmy.
Ale przekaż.
<laughs> Po, podziękujmy mu. Nie, nie, super, super robota. Ja powiem wam, że też ten, ten, ten nowy kontrakt na przyszłość, który tam się rozstrzygnął nie tak dawno, to też dobra sprawa, to jest sprawdzona, e, sprawdzona marka, sprawdzony operator i, i, i dobrze. Mam też abonament, to też tak to mówię, bo nie chciałbym zmieniać na Polsat znowu. No. Tfu, wytniemy. Albo zapikujemy. <laughs> Zapiku- Zapikujemy. Dobrze, eWinner, pierwsza liga. Trochę mało wiemy. Inaczej, chciałem wam tak powiedzieć, że to jest moje zdanie. Na razie taki wywód sobie zrobię krótki. Mm, mamy bardzo znowu równą i silną pierwszą ligę. No może jakby się uparł, no to tam Ostrów troszeczkę, może gdzieś tam, może Krosno, ale też niekoniecznie, bo to w sumie nic nie wiadomo. Bardzo silne zespoły z Gdańska, Rybnika, yy, Tarnowa, No i tam będzie niesamowicie ciekawa rywalizacja, a tak naprawdę ciężko jest powiedzieć cokolwiek. Może trochę wiemy o Gdańsku i trochę o Polonii Bydgoszcz, która tam u siebie się potrafiła postawić Toruniowi. No i właśnie, na co liczymy?
W tej wyliczance zapomniałeś o Łodzi w ogóle. Więc
A miałem w głowie, miałem w głowie Łódź, ale tam pan Skrzydlewski mnie czasem nie lubi, ja czasem nie lubi, więc tak wolałem pominąć, nie? Ale tak, Łódź jest bardzo mocna.
nie wiem, co ci mam jeszcze odpowiedzieć na pytanie dotyczące czego, tego, czego oczekujemy oprócz widowisk. No może, żeby te widowiska były bardziej dynamiczne, bo czasem mam wrażenie, że niektóre spotkania się ciągną niemiłosiernie, ale nie ze względu na to, że jest jakieś słabe ściganie, tylko mamy duże przestoje, długie przerwy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie odmawiam arbitrom czasu na, na spra- obejrzenie powtórek, na sprawdzenie jakiejś sytuacji, ale wiadomo, na przykład niektóre przerwy na kosmetyki.
Generalnie ten kalendarz jest tak mniej więcej zarysowany. Planujemy tak, tak telewizyjnie rozciągać to na, no nie powiem na cały tydzień, ale prawie cały tydzień te wszystkie mecze. Może czy to, czy to bardziej by będzie wynikało, no bo wiadomo, jak telewizja, no to chcecie pokazać wszystkie mecze i to super. Natomiast jest taki zamysł, żeby to rozciągać, czy to jest tylko kwestia przełożeń ewentualnych i odwołań i z tego, stąd to tylko może wyniknąć?
Nie no, jak spojrzymy na kalendarz, to jest jasno wszystko, myślę, i klarownie pokazane, że no chodzi o dni.
Piątek, sobota, niedziela.
Tak, dokładnie. Właściwie sobota, niedziela, poniedziałek. Tak przesuwamy ten, ten weekend i no taka jest, taka jest tendencja. Oczywiście jak będą mecze przekładane, to wtedy się będziemy martwić, wtedy jest gimnastyka, szukanie terminów. Ja nieraz byłem świadkiem, jak pan kolega szef Marcin Majewski wykonywał nerwowe telefony gdzieś tam w drodze na Ekstraligę, żeby znaleźć wolny termin, kto kiedy, gdzie może, czy ten gdzieś nie, nie jedzie na jakiś inny mecz. Tutaj jak gość jedzie, czy nie będzie konfliktu terminów pierwszej ligi z Ekstraligą, to jest, słuchajcie, naprawdę karkołomne przełamanie spotkań, więc po prostu no życzmy sobie, żeby nie padało za dużo, albo przynajmniej niech pada, ale nie wtedy, kiedy zawodnicy mają wyjechać na tor.
No właśnie. Albo niech... <laughs> Nie, dobra, to już głupio chciałem powiedzieć. Tomasz, no to pierwsza liga. Na co tam stać ten, ten, ten Tarnów? Twój, mój trochę.
Sportowo, pod kątem sportowym to fajne jest to, że od tych dwóch, trzech lat faktycznie ta, ta, ta pierwsza liga jest na tyle ciekawa, że powstydzić się jakoś szczególnie na tle Ekstraligi nie musi, jeżeli chodzi o, o emocje, o to, co się dzieje na torze tak czysto sportowo, bo, bo marketingowo i jakąś taką, powiedzmy, otoczką, no to tam jeszcze są rzeczy do, do zrobienia. A, a jak chodzi o te prognozy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, no to tu jest takich czterech do brydża, do brydża to co najmniej, a nawet pięciu, bo jest Rybnik, jest Tarnów, jest Krosno, mimo wszystko też trzeba brać pod uwagę, jest Łódź, Gdańska chyba jeszcze nie wymieniłem, więc, więc tam walka o czołowe miejsca, no to będzie straszna się odbywać. I jak ja widzę, że już za ile? Niecały tydzień Tarnów jedzie z Gdańskiem się pierwszy mecz, no to, no to ojejku, jejku, serce się wyrywa i chciałoby się być na stadionie. Więc oczekiwanko, oczekiwanko.
Ja myślę, Tomasz, ja myślę, Tomasz, że taka spółka w Tarnowie to przyjmie tak z pół bańki i będziesz miał wejście jak nic.
Ale to zależy, o jakiej spółce mówisz.
No żużlowa spółka. <laughs> Przyjmie,
Żużlowa spółka.
No,
przyjmie pół miliona i będziesz Unia Kania Tarnów.
No ja nie mam takich pieniędzy.
Aha, przepraszam. A to możesz kredyt. Dobrze, żartuję. Teraz głupie żarty sobie tam żartujemy. Unia być może w piątek pojedzie sparring właśnie z Krosnem, uwaga. To jeszcze nie jest oficjalna wiadomość, więc nie wiem jak kiedy puścimy. Może jak puścimy ten odcinek, to już będzie wiadomo. No i co? Wtedy zobaczymy, na co stać te jaskółeczki. Wierzę, ja zawsze mówię, że, że dwie, trzy kolejki pokazują nam dopiero co, co, na co kogo stać, bo jest mecz, wyjazd i, i, i jeszcze tam powrotny mecz jeszcze raz. Więc wtedy, ale zobaczymy. Tomasz.
Ale, ale, ale że z czym?
No dobra, nieważne.
A, że, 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 że kibice tak, że zawodnicy tak to testowo traktują. To teraz, te, te, teraz Bartek Zmarzlik mógłby ci tak pomachać w Bydgoszczy ładnie z, z trofeum, z kryterium, a coś powiedzieć nie, wcale nie.
Nie, że tylko... Nie, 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 nie. No właśnie, chodzi o to, że, że tym, ci, którzy zazwyczaj notują słabe wyniki na początku, lubią sobie jeszcze tak stwierdzić, że a, bo to jeszcze tak, wiecie, nie sto procent.
Z tego, z tego, z tego co wiem, to nawet jeden redaktor ma plan napisać o tym tekst.
Ten tu? To tu siedzi?
Ten tam.
A, ten tu.
<laughs>
Jakieś nowinki sprzedaj nam może. Oprócz tego, że wiemy, że będziesz na antenie już nie z budki.
nie z budki to dopiero w drugiej kolejce.
No ale już.
Znaczy to tak. Już, już w drugiej kolejce. Tak, tak, tak. Postaram się z redaktorem Noskowiczem zapewnić odpowiednie show. E, ale jeszcze wcześniej, no to w poniedziałek Zetkiem zapraszamy. Polonia Ostrów. To będzie fantastyczne widowisko.
Mm.
Zobaczymy, kto kogo zleje, bo lany poniedziałek.
A co ty na takie y, komentarze, że no a tam zaczynacie w Wielką Sobotę, przecież żużel powinien się w Wielką Niedzie- poniedziałek świąteczny.
Co ja mogę powiedzieć? A po, proszę w związku z tym przyjść i upchnąć sześć meczów w ciągu dwudziestu czterech godzin. Zapraszam, polecam, jeśli ktoś jest, kto yy, nie dość, że ułoży, potem wszystkie te mecze obejrzy, yy, przypisze ludzi do tego, yy, technikalia, czyli wo, wozy i tak dalej. Jeśli jest w stanie ktoś to zrobić, proszę, proszę, zapraszam.
Mm. No ale w ogóle się fajny skład szykuje y, w kanalu, mamy tam, będą nowe twarze, no, nie tyle nowe, co, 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 co zagęszczone te twarze będą w tych kolejkach, w tych spotkaniach, więc, więc szykuje się naprawdę fajne wydarzenie. Fajnie jest widzieć te twarze wszystkie, które się zna.
Ja za to mogę powiedzieć, bo ja już ja w ciągu ostatnich kilku tygodni przeszedłem już siedem testów.
No.
Z czego ostatni w poniedziałek. I muszę powiedzieć, że pierwsze, mój nos jest jeszcze w jednym kawałku, jak widać. Aczkolwiek znam takich, którzy przenieśli kilka testów, kilkanaście testów przeszli już i, i też się mają dobrze, więc, więc można.
Hmm. Mój ta...
Ja tylko chciałbym doradzić, żeby nie oglądać polskiej kadry jednak piłkarskiej.
Mhm.
Ja nie namawiam tutaj do hejtu Lewandowskiego czy coś takiego, broń Boże. Po prostu jak kadra gra kiepsko, to potem cię bierze taki ból głowy, tak fatalnie się czujesz, że myślisz, że to COVID i tracisz czas niepotrzebnie na testy.
<laughs> No.
Ja to miałem, dlatego mówię.
Potwierdzam, miałem to samo i nie było.
Rafał, kiedy ty byłeś u fryzjera? Jest zamknięty podobno.
Moja siostra, przepraszam bardzo, moja siostra Ewa jest fryzjerką z wykształcenia i czasem to nie jest naprawdę sztuka ogolić <laughs> tak włosy, więc, więc da, daję radę, daję radę, a nie było ich dużo. Moi drodzy, w takim razie omówiliśmy sobie w taki bardzo nie... Znaczy tak, redaktor działa w bardzo, w bardzo poważny i profesjonalny sposób, to redaktor Kania prawie że też. Ja to w niezdarny sposób prowadziłem, ale, ale będę prowadził dalej, więc następny odcinek chyba to będzie L S D Extra z gościem bardzo mocno żużlowym, ale to w swoim czasie, już po świętach. Natomiast za dzisiejszy odcinek i rozmowę o takim poszarpanym przez COVID żużlu dziękuję dzisiaj. Mateusz Dziopa, N-Sport Plus, Canal Plus Platforma. Jak mam mówić w ogóle, żeby było poprawnie?
Możesz mówić Platforma Canal Plus, możesz mówić Canal Plus Sport, więc myślę, że tak będzie na, najlepiej.
No właśnie. Ta, ta N K, N-Sport...
Ale dziękuję.
No właśnie, ja też dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na sezon.
Ja też dziękuję. Do, do usłyszenia. Znaczy, ja cię będę słyszał częściej niż ty mnie. Tomasz Kania.
To dobrze, bym się niepokoił.
<laughs> Redaktor Tomasz Kania, ambasador P G Ekstraligi. Yy, Tomek, pytanko takie, bo ty też będziesz ze mną tworzył pewien, pewien cykl podsumowań Liga Manager. Yy, mecz w Toruniu. Mam w składzie, mam w składzie Gleba, ale mam na rezerwie Przedpolskiego.
Owszem.
Może by wywalił tego Gleba i Przedpolskiego wsadził, bo tak.
To jest dobry trop, milordzie. To jest zacna myśl. Rozważ ją.
Ja mam radę.
Tak właśnie. Proszę?
Mam radę. Mam radę.
No, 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 słuchamy, słuchamy.
Bo w grze jest bardzo tani Lewandowski. Jak wiemy, Lewandowski nie zagra z Anglią, będzie wypoczęty, więc Falubaz to powinien spokojnie połknąć.
<laughs> Kurde, jeszcze ktoś uwierzy i tak, <laughs> i tak zrobi. Ja, to ja wam już, już naprawdę się kończymy. Długi ten odcinek miał być krótki, ale to tak na koniec jeszcze w takim razie, jak pamiętam sytuację, jak mm, Sparta przyjechała parę sezonów temu, jak jeszcze Václav Milik jeździł w Sparcie, były takie czasy i skończył się mecz i zawodnicy obu drużyn wyszli na, <laughs> wyszli na, na tor, tam, znaczy na tą, na, tę, na tą przestrzeń między torem a, a trybunami, tam dziękować kibicom, przyjezdnym i, i gospodarzom. I grupa dzieciaków, bo taka była akcja w Tarnowie zawsze, że szkoły przychodziły, dostawały tam jakieś bilety, pulę biletów.
I taki mocny doping. Arek Milik, Arek. I tak przez pięć minut nikt nie wiedział, o co, <laughs> o co chodzi. Ale Wacław podszedł i rzeczywiście podziękował. No bardzo dobry ten Waszka. Ten Waszka to sympatyczny gościu. Tak było. Dziękuję za uwagę. Dziękuję wam jeszcze raz. Rafał Martuszewski. Zapraszam na więcej. Będzie już, mam nadzieję, o czymś konkretnym można pogadać. Teraz też było konkretnie, żeby nie było, ale już coś, jakieś wyniczki będą, to będziemy komentować. Może troszeczkę nawet w szerszym składzie. Trzymajcie się, dzięki, cześć.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.
Nie wiem, no jest coś ciekawego jeszcze do powiedzenia? F jeden mi się podobało.
Będzie emocji więcej niż masz włosów na głowie.
O, właśnie. O, i to bardzo, bardzo dobrze. Yy, taki... <laughs>